Mamy już lato, dlatego dziś przygotowałem 10 aktywności związanych z tą porą roku. Witam Was na kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zaczynamy! Lato to po niemiecku der Sommer, der Sommer. Latem, czyli im Sommer, im Sommer, chodzimy nad rzekę, nad wodę. Iść nad wodę to po niemiecku ans Wasser gehen, ans Wasser gehen. Wir können sagen, możemy powiedzieć: Es ist heiß, gehen wir ans Wasser. Jest gorąco, chodźmy nad wodę. Es ist heiß, gehen wir ans Wasser. Mówiąc o wodzie, o rzece, morzu i jeziorze, jako przyimka nad używamy zawsze an. I w tym przypadku łączymy go z biernikiem, z akuzatywem, dlatego że odpowiadamy na pytanie wohin, dokąd? Ans Wasser, nad wodę. Sich sonnen, opalać się. Czasownik z zaimkiem zwrotnym sich, który odmieniamy przez osoby. Sonnst du dich gern? Czy chętnie się opalasz? Sonnst du dich gern? Im Schatten sitzen. Siedzieć w cieniu. Bei diesem Wetter ist es gesünder, im Schatten zu sitzen. Przy tej pogodzie jest zdrowiej siedzieć w cieniu. Bei diesem Wetter ist es gesünder, im Schatten zu sitzen. Odpowiadając na pytanie wo, gdzie, stosujemy celownik, dativ. Eis essen, jeść lody. Lass uns Eis essen und den Tag genießen. Chodźmy kupić lody i korzystajmy z dnia. Lass uns Eis essen und den Tag genießen. Die Sonnenbrille tragen. Nosić okulary przeciwsłoneczne. Sie trägt immer die modische Sonnenbrille. Ona zawsze nosi modne okulary przeciwsłoneczne. Sie trägt immer die modische Sonnenbrille. Kolejna aktywność to picknicken, czyli robić piknik, piknikować. Picknicken. Synonimem dla tego czasownika jest zwrot ein Picknick machen, ein Picknick machen.
Wir gehen picknicken. Kommst du mit? Idziemy na piknik. Idziesz z nami? Wir gehen picknicken. Kommst du mit? Kolejna czynność to grillować. Grillen. Wir haben heute Wurst und Gemüse gegrillt. Grillowaliśmy dzisiaj kiełbasę oraz warzywa. Wir haben heute Wurst und Gemüse gegrillt. Das Obst pflücken und essen. Zrywać i jeść owoce. Wir können sagen, możemy powiedzieć: Ich gehe in den Garten, um das Obst zu pflücken. Idę do ogrodu, żeby zerwać owoce. Ich gehe in den Garten, um das Obst zu pflücken. Pamiętajmy o tym, że rzeczownik das Obst jest rodzaju nijakiego i występuje zawsze w liczbie pojedynczej. Im Gebirge wandern. Wędrować po górach. Ich habe vor, im Gebirge zu wandern. Mam zamiar wędrować, chodzić po górach. Ich habe vor, im Gebirge zu wandern. Im Gastgarten sitzen und Pizza essen. Siedzieć w ogródku kawiarnianym i jeść pizzę. Es macht einfach Spaß, im Gastgarten im Sommer zu sitzen und Pizza zu essen. To po prostu przyjemne, siedzieć latem w ogródku kawiarnianym i jeść pizzę. Es macht einfach Spaß, im Gastgarten im Sommer zu sitzen und Pizza zu essen.